Cześć, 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 z tej strony Szefuncio, ty i dzisiaj odbierzemy sobie bu i zagramy jakąś batylkę, no.
Ej, jeszcze nie odbieraj, bo ja jestem oczywiście z Leonem i kruk wam pokazuje na prawej ręce i kruk wam pokazuje, co macie zostawić.
No, mojemu koledze taką, tak, właśnie, m, m, właśnie miska ty tutaj wydropił ostatnio,
Scott podłoga B C.
no coś takiego, wydropił ostatnio kruka z Megaboxa na przecenie. No, załamałem się po prostu. Załamałem. Ja nic nie mogę dropnąć, a ten se dropi.
W ogóle patrzcie już na to konto, gram na nim od Sylwestra.
No, o trzeciej w nocy za... założył i już ma takie postacie.
I patrzcie na challenge, patrzcie na ten challenge z Nitą. Dziesiąty power, zero puszek.
Nita, no dziesiąty par Nita. Ja tutaj robię taki challenge z Jessie.
Oczywiście ja ten challenge wymyśliłem, Leon sobie chciał też zrobić, więc trzeba to uszanowić.
Szefuncio i ty.
Let's settle this beef.
No i co? I teraz odbierzemy sobie Bo i zagramy nim rundkę. Może dwie.
Kręcenie!
Jest! Mamy W. Mam kim grać. Mam kim grać.
My mind is clear.
Fajny zadymia. Zagramy może sobie na no, zadymie.
Zadymę.
I smell a rat.
Okej, no to zaczynamy.
Ile mam skrzynię?
No właśnie, ja zbieram na odcinek.
Live strong as the mountains.
Słaby
Our
Gorzej. Na początku.
Ja gram
No i pewnie nie będzie postać, no ale
I am one with nature. We must fight for
No to wtedy otworzę.
było na pierwszym powerze.
peace.
Się strzela ultem. A
There is much to learn.
no i nie. Czy on wejdzie? Nie wejdzie.
No.
Dobra, teraz już nie będziemy się bawić w odbijanie. Będzie okazja coś tam strzelać.
I am guided by the spirit.
O, ja tu postawię.
One breath, one shot.
Rozwalimy.
Our, I am one with nature.
Nie, on, ja, jak nas porobili.
Ale to bań.
Ta bańka nie.
Minus dwa.
No minus dwa, ale to nie jest źle. Teraz to trochę odrobili.
We must fight for peace.
Brakuje mi trzydziestu pucharków do pięć tysięcy trzysta.
Hmm. To nie jest najgorszy konto. Nie, za jakiś czas sobie nagramy za pucharem.
We must fight for peace.
Z,
Cold opening.
no, z du-, dużo bardzo skrzynek, z dwieście.
No.
Minimalnie, jeżeli nie powiedzieć trzysta. Może i nawet
Nie, ja, ja,
The spirits are calling my name.
czterysta pięćset. To będzie bardzo duży opening, więc
As the mountains.
ja to u mnie obojętnie, czy będzie tyle, ile wtedy, kiedy nie dojdzie nowa postać.
no ja po prostu zrobię coś takiego, że w końcu skrzynkę
I have been blessed by the spirits.
dojdzie, no to będę po prostu nawalał i
I am guided by the spirits.
no, takie coś. Otworzymy sobie jedną, być może na odcinek.
O, Leon sobie otworzy jedną skrzynkę, tak?
Zrobię to specjalnie na ten odcinek.
I dlatego, że...
Jeśli padnie tutaj postać, to natychmiast musicie zejść i zostawić subika. Albo like, albo lajka. No i niestety postaci nie ma.
Ale...
Ale nawet, nawet bez postaci i tak musicie to zrobić. Jeśli, jeśli oglądacie ten film do końca, to musicie, to, to na, powiem, jaki komentarz macie napisać i tym, y, którzy napiszą ten komentarz, y, zostawię serduszko, więc zachęcam do oglądania do końca. Będzie pewnie jakaś dwie babierki sobie
Live strong as the mountains.
Nie, obojętnie, jak
There is no end, only new beginnings.
słaby. No nie, znaczy no nie jest mega słaby, ale
Live strong as the mountains.
Bo ja pamiętam, gdy wbiłem
jednak mały.
One breath, one shot. Day and night cannot dwell together.
No ten Nowak zaraz
moim zdaniem.
The wind speaks to me.
samobuja strzeli. Po prostu chce się popisać. Ostatnio mieliśmy takiego gościa, chciał odbić sobie i odbił do naszej bramki. Wykazać się raz, raz
The spirits are calling my name.
I ten Nowak jeszcze nie trafił.
The wind speaks to me.
Miny!
One breath, one shot.
Hmm. Tika. Tutaj niska. Niska. Odbił, odbił.
There is no end, only new beginnings.
Zrobili. I ten tik zostaje rozwalony.
I am guided by the spirits.
Patience is the key.
Nie trafiła.
There is no end, only new beginnings.
No. No Nowak, podaj.
No tego Nowaka nie możemy sami zabić, bo przez niego zaraz zawsze przegramy, bo go zabiją i...
Będzie remis, mi
No a my nie chcemy, żeby ten...
I have been blessed by the spirits.
Ma jego uciekają do tego.
The enemy makes our strength. I am one with nature.
No i przegraliśmy przez Nowaka. Co mówię, jeśli kiedy ktoś by grał z wami na jakimkolwiek koncie, to
Mam skrzyneczkę.
I fight for my ancestors.
niech tak się nie popisuje. To głupie. I tutaj Miska, Scott, B C.
I am guided by the spirits.
To już skrzyneczkę nic nie wytrafiło.
Dobra, my kończymy Eluwina.
No tak, kończymy już. Kończymy Eluwina.